dwieście trzydzieści złotych. Przychody budżetu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po zmianach trzy miliony sześćset trzydzieści jeden tysięcy dwieście trzydzieści złotych i będą pochodziły z emisji papierów wartościowych obligacji w kwocie milion złotych. I tutaj wartość ta pozostaje bez zmian oraz przychodów z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczeń dochodów i wydatków nimi finansowanymi, związanymi ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych uchwałach, ustawach w kwocie dwa miliony sześćset trzydzieści jeden tysięcy dwieście trzydzieści złotych. I tutaj zwiększyliśmy tą kwotę o kwotę milion dwieście trzydzieści pięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych. Jest to, do, jest to subwencja wodno-kanalizacyjna, którą wprowadzamy do budżetu. Wydatki objęte limitem zwiększono o kwotę pięćset dwadzieścia tysięcy do kwoty sześć milionów sto cztery tysiące osiemdziesiąt trzy złote siedemdziesiąt osiem groszy. W załączniku numer dwa przedsięwzięcia nastąpiły zmiany w następujących pozycjach. To jest przedsięwzięcie wykonanie dokumentacji technicznej i geodezyjnej na rozbudowę drogi wojewódzkiej numer siedemset pięć w zakresie budowy odwodnienia drogi oraz pozostałych obiektów i urządzeń wchodzących w skład pasa drogowego na odcinku dwa kilometry pięćset dwanaście metrów w miejscowości Konary. I tu jest y, zwiększenie o kwotę sto dwadzieścia tysięcy, gdzie po zmianach łączne nakłady finansowe wynoszą trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy czterdzieści złotych, w tym na rok dwa tysiące dwudziesty drugi jest to kwota dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. E, oraz ponownie wprowadzono do wykazu przedsięwzięć wieloletnich zadanie realizowane w, od roku dwa tysiące osiemnastego z, z planem zakończenia na ten rok, to jest budowa budynku gospodarczego przy oczyszczalni ścieków w Janowie. Łączne nakłady finansowe wynoszą sto dziesięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt sześć złotych pięćdziesiąt groszy, w tym na rok dwa tysiące dwudziesty drugi czterysta tysięcy. To wszystkie zmiany w wieloletnim prognozie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeśli nie widzę pytań, to proszę o głosowanie. Proszę o głosowanie poprzez wciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję.
Ręka mi się do góry Troszeczkę.
Kto jest, kto jest przeciw?
To jeden głos przeciw. Jeden głos przeciw trzeba liczyć.
Kto się wstrzymał? Tak?
Nam się zdarza.
Nie, może system nie dobrze.
Jest, jest ślisko.
Nam się też zdarza czasem.
Tak? Dziękuję bardzo za oddanie głosów. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco.
Oddano głosów piętnaście, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Ogłaszam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do następnego punktu, punktu pięć b. Podjęcie uchwały w sprawie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową gminy Brochów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Proszę bardzo o przedstawienie przez Panią Skarbnik, Panią Hannę Waczek.
Uchwała Rady Gminy Brochów z dnia dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmieniająca uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej Gminy Brochów na rok dwa tysiące dwudziesty drugi numer czterdzieści cztery łamane na dwieście pięćdziesiąt trzy łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Brochów z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu o kwotę dwieście dwadzieścia tysięcy. Plan dochodów budżetu Gminy Brochów ogółem wynosi dwadzieścia dwa miliony pięćset pięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset dwadzieścia dziewięć złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Dochody bieżące zwiększa się o kwotę dwieście dwadzieścia tysięcy do kwoty dziewiętnaście milionów pięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście dwadzieścia jeden złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Zmiany w dochodach budżetu obejmują zmiany planu dochodów bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik numer jeden do uchwały budżetowej pod nazwą Dochody budżetu Gminy Brochów na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ustęp drugi. Zwiększa się wydatki budżetu o łączną kwotę milion czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych. Plan wydatków budżetu Gminy Brochów ogółem wynosi dwadzieścia pięć milionów pięćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę milion czterysta pięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych do kwoty ogółem sześć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy. Zmiany w wydatkach budżetu obejmują zmiany planu wydatków bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik numer jeden i dwa do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki bieżące i majątkowe budżetu Gminy Brochów na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ustęp, paragraf drugi. Paragraf trzeci uchwały budżetowej otrzymuje brzmienie. Różnica między dochodami a wydatkami stanowi deficyt budżetu w kwocie trzy miliony czterdzieści pięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych, który zostanie pokryty przychodami z emisji papierów wartościowych obligacji w kwocie czterysta czternaście tysięcy oraz niewykorzystanymi środkami pieniężnymi na rachunku bieżącym budżetu wynikającymi z rozliczeń dochodów i wydatków nimi finansowanymi związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie dwa miliony sześćset trzydzieści jeden tysięcy dwieście trzydzieści złotych. Ustęp drugi. Dokonuje się zmiany w przychodach budżetu Gminy Brochów Zwiększając się, zwiększa się przychody z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu, wynikających z rozliczeń dochodów i wydatków nimi finansowanymi, związanymi ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach, o kwotę milion dwieście trzydzieści pięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych. Przychody budżetu po dokonanych zmianach wynoszą trzy miliony sześćset trzydzieści jeden tysięcy dwieście trzydzieści złotych. Rozchody budżetu bez zmian wynoszą pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy, zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik numer trzy do uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Paragraf trzeci. Limity zobowiązań z tytułu emisji papierów wartościowych, obligacji oraz kredytów zaciągniętych na sfinansowanie przejściowego deficytu budżetu w kwo-, w kwocie cztery miliony, sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie czterysta czternaście tysięcy, spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań z tytułu pożyczek i kredytów w kwocie pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy. Paragraf czwarty. Dokonuje się zmian wysokości dotacji celowych dla podmiotów zaliczanych i niezaliczanych do sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem numer cztery do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik numer sześć do uchwały budżetowej pod nazwą Dotacje celowe dla podmiotów zaliczanych i niezaliczanych do sektora finansów publicznych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Paragraf piąty. Dokon-, dodaje się załącznik numer, pod nazwą Wydatki na zadania inwestycyjne na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, nieobjęte wykazem przedsięwzięć wieloletniej prognozy finansowej, zgodnie z załącznikiem numer pięć do niniejszej uchwały, stanowiącym załącznik numer dziewięć do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki na zadania inwestycyjne na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, nieobjęte wykazem przedsięwzięć wieloletniej prognozy finansowej. Paragraf szósty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf siódmy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, zmiany w budżecie po stronie dochodów, y, po-, na, polegają na wprowadzeniu, y, dochodów z podatku od nieruchomości, zwiększamy o kwotę sto trzydzieści tysięcy, z wpływu z podatków od środków transportowych o czterdzieści tysięcy oraz z podatku od czynności cywilnoprawnych o pięćdziesiąt tysięcy. Natomiast po stronie wydatków zmiany następują w dziale rolnictwo i łowiectwo, infrastruktura wodociągowa wsi, gdzie zwiększa się plan wydatków inwestycyjnych w związku z wprowadzeniem nowego zadania w wykazie zadań jednorocznych pod nazwą Budowa stacji podnoszenia ciśnienia w gminie Brochów w kwocie trzysta trzydzieści pięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych. Zadanie niefinansowane ze środków na uzupełnienie subwencji ogólnej z przeznaczeniem na wsparcie finansowe inwestycji w zakresie wodociągów i zaopatrzenia w wodę. Inwestycja będzie stanowić mienie gminy. W rozdziale Infrastruktura sanitacyjna wsi zwiększa się plan wydatków inwestycyjnych w łącznej kwocie dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy, w tym na nowe zadanie wprowadzone w wykazie zadań jednorocznych pod nazwą ro-, Rozbudowa i modernizacja sieci kanalizacyjnej w gminie Brochów w kwocie trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy. Nowe zadanie wprowadzane w wykazie zadań jednorocznych zakup ciągnika na potrzeby infrastruktury sanitacyjnej w gminie Brochów w kwocie dwieście tysięcy oraz na zadanie ponowne wpro-, ponownie wprowadzone do wykazu przedsięwzięć W P F Budynek, budowa budynku gospodarczego przy oczyszczalni ścieków w Janowie w kwocie czterysta tysięcy. Zadanie realizowane będzie w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego na gruncie, którego właścicielem jest gmina Brochów. Wszystkie inwestycje będą stanowić mienie gminy. Wyżej wymienione zadania współfinansowane będą ze środków na uzupełnienie subwencji ogólnej z przeznaczeniem na wsparcie finansowe inwestycji w zakresie wodociągów i zaopatrzenia w wodę na podstawie informacji ministra finansów o przyznaniu środków zgodnie z pismami numer S T trzy czterdzieści siedem pięćdziesiąt jeden sześć dwa tysiące dwadzieścia jeden W i S T trzy czterysta siedemdziesiąt cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt jeden sześć dwa tysiące dwadzieścia jeden K. W dziale Transport i Łączność, drogi publiczne wojewódzkie zwiększa się plan wydatków majątkowych o kwotę sto dwadzieścia tysięcy na realizację zadania ujętego w wykazie przedsięwzięć W P F pod nazwą wy-, Wykonanie dokumentacji technicznej i geodezyjnej na rozbudowę drogi wojewódzkiej numer siedemset pięć w zakresie budowy odwodnienia drogi oraz pozostałych obiektów i urządzeń wchodzących w skład pasa drogowego na odcinku dwa kilometry pięćset dwanaście metrów w Konarach. W dziale Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa Ochotnicze Straże Pożarne zwiększa się plan wydatków majątkowych o kwotę dziesięć tysięcy oraz zmienia się zakres dotacji celowej, która dotychczas miała brzmienie zakup i montaż drzwi w budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Plecewicach, które po zmianie otrzymuje brzmienie zakup i montaż drzwi oraz remont łazienek w budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Plecewicach. Dotacja przeznaczona na wydatki inwestycyjne w budynku strażnicy w zakresie zapewnienia gotowości bojowej jednostki O S P. W budynku garażowym jest samochód ratowniczo-gaśniczy. Zwiększa się przychody z tytułu niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikającym z rozliczeń dochodów i wydatków nimi finansowanych związanymi ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach o kwotę milion dwieście trzydzieści pięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych ze środków na uzupełnienie subwencji ogólnej z przeznaczeniem na wsparcie finansowe inwestycji w zakresie wodociągów i zaopatrzenia w wodę. Środki przekazane były w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na przelewy rachun-, na rachunek lokat i przeznaczone na wydatki lat przyszłych i w związku z tym wprowadzamy je dzisiaj do budżetu. To wszystkie zmiany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są może pytania? Jeśli nie widzę pytań, to proszę o głosowanie. Proszę o głosowanie poprzez poprzez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał?
Suma się później sprawdza.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za oddanie głosów. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów piętnaście, za piętnaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Ogłaszam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie.
Drodzy Państwo, ogłaszam zakończenie obrad sesji. Dziękuję bardzo.